Witam w telewizji internetowej sklepu z perukami wigello.pl. Dziś Julia zaprezentuje Wam model Hi Jill. Producentem jest niemiecka firma Gisela Mayer. Włosy w peruce są termiczne, a całość jest jakości premium. Czyli z przodu, tam gdzie rozchodzą się włosy, jest rozmyta linia czoła, a przedziałek na mikroskórze. Efekt wizualny jest taki, jakby włosy wyrastały prosto ze skóry głowy. Fantastyczne. Ten efekt od środka czepka wygląda tak. Model Hi Jill ma bardzo mocno wycieniowany przód. To wygląda świetnie i nowocześnie, ale jeżeli zależy Wam na kucyku z tyłu, to te krótsze włosy nie wejdą Wam pod gumkę z tyłu. Czepek w peruce jest bardzo elastyczny i nie powinno być problemu ze zmieszczeniem nawet długich włosów pod spodem. Jeżeli model Hi Jill Wam się spodobał, to zapraszamy do naszego sklepu internetowego wigello.pl. W opisie wideo zostawiłam Wam link do produktu. Możecie tam sprawdzić, jaka jest aktualna cena oraz dostępne kolory w modelu. Do zobaczenia.